Milczenie nie jest oznaką słabości, jest wyrazem siły i odporności. Czy kiedykolwiek słyszałeś wyrażenie „czyny mówią głośniej niż słowa"? Cóż, cisza jest dla mądrych, tych, którzy zdają sobie sprawę, że prawdziwa moc nie leży w zamieszaniu, ale w kontrolowaniu własnego życia. Kiedy opanujesz ciszę, twoja wizja rozszerza się, torując drogę do nowego sposobu życia. Pierwszą wielką korzyścią jest opanowanie obserwacji i ostrości. Cisza staje się tajną bronią do bycia bystrym obserwatorem i mistrzem koncentracji, jak szkło powiększające, które oczyszcza najmniejsze szczegóły. W ciszy uświadamiasz sobie najważniejsze aspekty każdej sytuacji. Filozofowie stoiccy rozumieli moc ciszy, opisując ją jako tarczę, która chroni mądrość i odżywia zrozumienie, które rodzi się z cichej kontemplacji świata. Ile razy zdarzyło ci się przeoczyć ważne szczegóły, co skutkowało nieporozumieniami, błędami i straconymi szansami? Cisza działa jak osobiste szkło powiększające, zwiększając twoją zdolność do wychwytywania najsubtelniejszych szczegółów i wyłaniając się jako mistrz obserwacji i niezachwianej koncentracji. Kolejną korzyścią jest najwyższa kontrola emocjonalna. Cisza staje się kluczem do osiągnięcia pełnej kontroli emocjonalnej. To nie tylko magiczna sztuczka. Wyobraź sobie, że jesteś w gorącej kłótni, a cisza staje się twoją tarczą, zapewniając kluczowy moment na zastanowienie się przed reakcją. Daje to kontrolę nad reakcjami emocjonalnymi, zapewniając, że reagujesz w sposób przemyślany, a nie impulsywny. Cisza działa jak przycisk pauzy w napiętej scenie filmowej, pozwalając ci zastanowić się nad swoimi uczuciami i ocenić uzasadnienie swoich emocji. Ponadto cisza pozwala zachować energię życiową. Pomyśl o niej jak o strażniku chroniącym twoją cenną energię. Każde słowo i działanie są jak monety w skrzyni skarbów. Kiedy mówimy niepotrzebnie, to tak, jakbyśmy rozpraszali nasze bogactwo bez zastanowienia. Stoicy uznawali znaczenie oszczędzania energii, porównując ją do rzeki, która musi płynąć mądrze przez całe życie. Cisza działa jako sposób na oszczędzanie życia, podobnie jak wyłączanie światła w pokoju, gdy wychodzisz, aby oszczędzać energię elektryczną. To sposób na naciśnięcie przycisku pauzy, pozwalający zachować energię na to, co naprawdę ważne. Traktuj ciszę jako stację ładowania energii, przygotowując się na poważne życiowe wyzwania. Wreszcie cisza poprawia zdolność do podejmowania decyzji. Działa jak mentor, wyostrzając twoją zdolność do mądrego wyboru, porównywalnie do rzemieślnika szlifującego ostrze do perfekcji. W przeciwieństwie do tego, podejmowanie decyzji bez ciszy jest jak próba rozwiązania zagadki z brakującymi elementami. Pomyśl o tym, jak o żeglowaniu łodzią po burzliwych wodach bez mapy. Z pewnością zgubisz się lub uderzysz w skały.
Cisza jest jak posiadanie mapy zapewniającej precyzyjną nawigację po zdradliwych wodach życia. Starożytni mędrcy stoiccy wiedzieli, jak podejmować decyzje. Epiktet powiedział kiedyś: powiedz sobie, kim chcesz być, a następnie zrób to, co należy zrobić. Zasadniczo decyzje są krokami do stania się tym, kim chcesz być. W naszym chaotycznym życiu zawsze mamy do czynienia z sytuacjami, które wymagają szybkich decyzji, jak w labiryncie z kilkoma ścieżkami i koniecznością wyboru tej właściwej. Podejmowanie pochopnych decyzji bez ciszy jest jak wybieranie ścieżki na ślepo, mając nadzieję, że zaprowadzi cię tam, gdzie chcesz. Cisza jest narzędziem do podejmowania lepszych decyzji, jak pochodnia w labiryncie, która oświetla każdą ścieżkę, umożliwiając dokonywanie świadomych wyborów. Pozwala zatrzymać się, pomyśleć i dokładnie ocenić opcje przed podjęciem działania. Pomyśl o ciszy jako o laboratorium decyzyjnym, w którym analizujesz swoje wybory, aby upewnić się, że są one zgodne z twoimi długoterminowymi celami i osobistymi wartościami. To twój sekret podejmowania decyzji, które przybliżą cię do życia, jakie sobie wyobrażasz. Nie spiesz się więc z dokonywaniem wyborów, nie narażaj swojej przyszłości. Przyjmij ciszę jako swój kompas decyzyjny, zwiększając swoją zdolność do podejmowania mądrych działań, jednej przemyślanej decyzji naraz. To droga do zostania kapitanem własnego statku, żeglowania po morzach życia z pewnością siebie i celem. Cisza jest berłem władzy, symbolem mocy. Jesteś władcą, a cisza jest twoim królewskim godłem, odznaką honorową, która prezentuje twój autorytet. Podobnie jak przywódca, którego słowa są słuchane nie ze strachu, ale z szacunku, cisza jest twoją prawdziwą obecnością, przykuwającą uwagę i szacunek otaczających cię osób. Filozofowie stoiccy rozumieli znaczenie autorytetu, a wraz z wielką władzą przychodzi potrzeba wielkiej odpowiedzialności. W codziennych interakcjach, takich jak spotkania czy rozmowy rodzinne, twoje słowa powinny mieć znaczenie i wpływ. Ale jeśli ciągle mówisz, twój autorytet może zostać osłabiony. Cisza wzmacnia twój autorytet, działając jak pokrętło głośności, zwiększając wpływ twoich słów, gdy mówisz mądrze. Pomyśl o ciszy jako narzędziu do budowania autorytetu, w którym uczysz się sztuki skutecznej komunikacji, wzbudzając szacunek nie wysokością głosu, ale głębią tego, co mówisz. Cisza nie jest oznaką słabości, jest symbolem twojej mocy i autorytetu. Przyjmij ją jako swoją własną i zobacz, jak zwiększa twój wpływ i szacunek w każdym aspekcie twojego życia.
To droga do stania się liderem, który jest słyszany, rozumiany i naśladowany. Nie dlatego, że krzyczysz, ale dlatego, że masz coś ważnego do powiedzenia. Cisza jest twoją tarczą, aby uniknąć konfliktu, twoim sposobem na uniknięcie niepotrzebnych bitew i utrzymanie pokoju. Wyobraź sobie życie jako pole bitwy, gdzie konflikty są czyhającymi pułapkami. Cisza jest twoją tarczą, chroniącą cię przed wpadnięciem w te pułapki. Pomyśl o tym jak o grze w szachy, starannie planując swoje ruchy, aby uniknąć zagrożeń. W prawdziwym życiu cisza jest strategiczną pauzą, która pozwala ci pomyśleć, zanim zaczniesz działać, zmniejszając szanse na zaangażowanie się w konflikty. Filozofowie stoiccy rozumieli znaczenie zachowania wewnętrznego spokoju, mądrze wybierając swoje bitwy. Jak zauważył Epikur, w codziennych konfliktach, w których każde słowo lub działanie może prowadzić do nieporozumień, cisza staje się strategią unikania konfrontacji. Pomyśl o tym jak o negocjacjach przed rzuceniem się w wir walki. Cisza jest narzędziem do utrzymania pokoju, pomostem między przeciwnymi stronami, zapewniającym, że konflikty są rozwiązywane poprzez rozmowę, a nie konfrontację. Cisza nie jest biernością. To twoja broń do utrzymania pokoju i harmonii. Przyjmij ją jako swoją tarczę przed niepotrzebnymi konfliktami i zobacz, jak prowadzi ona do bardziej pokojowych i konstruktywnych interakcji w twoim życiu. W ten sposób stajesz się dyplomatą spokoju, unikając konfliktów i promując zrozumienie i jedność. Cisza jest narzędziem do zdobywania szacunku, pokazuje, że jesteś osobą, której warto słuchać. Pomyśl o starym przysłowiu. Czyny mówią głośniej niż słowa. Milczenie jest twoim działaniem, wyraźnym znakiem, że zasługujesz na szacunek. Filozofowie stoiccy rozumieli znaczenie szacunku, dając przykład, żyjąc cnotliwie i włączając zasady do swoich codziennych interakcji. Szacunek jest walutą zaufania i podziwu, zdobywaną, gdy praktykujesz to, co głosisz. Kiedy mówisz za dużo, twoje słowa tracą na znaczeniu, a twoje działania mogą zagubić się w hałasie. Cisza wzmacnia szacunek, skupiając się na twoich działaniach i słowach, sprawiając, że świecą jasno. Potraktuj ciszę jako drogę do zdobycia większego szacunku, gdzie pokazujesz, a nie mówisz, kim jesteś. Chodzi o powściągliwość, pewność siebie i głębię. Chodzi o wstanie i zdobycie szacunku, na który zasługujesz. Przyjmij ciszę jako narzędzie do zdobywania szacunku i obserwuj, jak przekształca twoje działania w potężne dowody twojego charakteru.
To twoja droga do stania się osobą, która wzbudza podziw, nie poprzez głośne proklamacje, ale poprzez cichą i potężną obecność. Teraz, po zagłębieniu się w lekcję stoicyzmu, nadszedł czas na działanie. Poświęć chwilę na refleksję i zobowiązanie. Napisz swoją obietnicę w sekcji komentarzy, deklarując sobie: jestem wojownikiem w moim własnym życiu. Jestem zdeterminowany, by zamilknąć i stać się kimś wartościowym i odnoszącym sukcesy. Nie zapomnij kliknąć przycisku Lubię to i zasubskrybować. Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się wpatrywać w sufit o 3 nad ranem, zastanawiając się, jak znaleźć energię na kolejny dzień? Wszyscy byliśmy w takiej sytuacji, gdy życie staje się bezlitosną burzą i wszystko, czego chcemy, to latarnia, która nas poprowadzi. Pamiętaj, że nie jesteś sam. W tym miejscu pojawia się stoicyzm. Lekcje stoickie mogą zmienić trudne dni w chwilę wzrostu. Obejmowanie chwili obecnej, praktykowanie wdzięczności, kultywowanie wewnętrznej siły i znajdowanie czegoś, za co można być wdzięcznym, to zasady, które przynoszą odporność i mądrość w życiowych wyzwaniach. Podróż przez życie jest jak żeglowanie po nieprzewidywalnych morzach, ze spokojnymi dniami i gwałtownymi burzami. Podczas tych burz najważniejsza jest twoja wewnętrzna siła, która przynosi duchową odporność. Siła psychiczna i odwaga emocjonalna to cichy szept pośród chaosu, zachęcający do dłuższego stawiania oporu. Rozwijanie solidnego wewnętrznego autorytetu wymaga ciągłego wysiłku. Chodzi o podejmowanie codziennych decyzji z odwagą, postrzeganie wyzwań jako okazji do rozwoju i poszukiwanie mądrości poprzez doświadczenia. Każde niepowodzenie jest lekcją w przebraniu. Ta wewnętrzna siła nie tylko przygotowuje cię do stawienia czoła życiowym burzom, ale także pozwala ci osiągnąć horyzonty, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Spełnione życie nie jest definiowane przez brak wyzwań, ale przez zdolność do pokonywania ich z niezachwianą wewnętrzną siłą. Tak jak kwiat rozkwita we właściwym czasie, tak i nasze życie ma swój własny rytm. Cierpliwość jest sztuką celowego czekania, zdając sobie sprawę, że każda chwila ma swoje znaczenie. Praktykowanie tego to nie tylko bierne czekanie, ale aktywne przygotowywanie się do wzrostu i ewolucji. Zrozumienie tego, co jest pod naszą kontrolą, jest niezbędne. Życie jest pełne burz, grzmotów, błyskawic i wyjących wiatrów, które próbują nas powalić. Nie możemy kontrolować burzy ani ścieżki błyskawicy, ale możemy zapalić świecę, aby znaleźć schronienie i trzymać się tego, co nas trzyma.
Epiktet powiedział, że nie możemy wybrać naszych zewnętrznych okoliczności, ale zawsze możemy wybrać, jak na nie zareagować. Skupianie się na tym, na co mamy wpływ, na przykład na naszych reakcjach, emocjach i decyzjach, jest jak zapalanie świec przeciwko ciemności. Przeciwności losu, choć trudne i wymagające, mają moc kształtowania nas, poprawiania naszego charakteru i przekształcania nas w lepsze wersje nas samych. Każde wyzwanie czyni nas ostrzejszymi, silniejszymi i bardziej wyrafinowanymi. Zamiast postrzegać wyzwania jako przeszkody, powinniśmy postrzegać je jako okazję do rozwoju, nauki i odkrywania mocnych stron, o których nawet nie wiedzieliśmy. Poszukiwanie mądrości to nie tylko gromadzenie wiedzy, ale także zadawanie właściwych pytań i pokora, by uczyć się na sukcesach i porażkach. To podróż, która wzbogaca duszę, wyostrza umysł i poszerza horyzonty. Kultywowanie współczucia wymaga bycia otwartym na każdą osobę i doświadczenie, uznając, że prawdziwa mądrość leży na własnej ścieżce. Pielęgnuj każdy krok, każdą chwilę i każde objawienie, ponieważ sama podróż jest największą nagrodą. Poświęć chwilę, aby zastanowić się nad bitwami, które inni mogą stoczyć, ukrytymi za ich uśmiechami lub milczącymi spojrzeniami. Ta refleksja jest okazją do nawiązania głębszej więzi w naszej wyjątkowej podróży przez życie, pełnej indywidualnych wyzwań i radości. Marek Aureliusz powiedział, że to, co szkodzi rojowi, szkodzi wszystkim. Okazując akty życzliwości, zrozumienia i empatii, nie tylko oferujemy pomoc, ale pielęgnujemy zbiorowego ludzkiego ducha. Zrozumienie współczucia wykracza poza zwykłe współczucie lub smutek z powodu nieszczęść innych. Obejmuje ono postawienie się w sytuacji drugiej osoby tak, jakby to był nasz własny ból i podjęcie konkretnych kroków, choćby najmniejszych, w celu złagodzenia tego bólu. Kultywowanie współczucia wymaga świadomego wysiłku, charakteryzującego się większym słuchaniem, mniejszym mówieniem, większym odczuwaniem i mniejszym osądzaniem. W świecie naznaczonym podziałami współczucie działa jak most, który łączy serca i leczy rany, zapewniając głębsze poczucie celu i spełnienia w naszym życiu. Te stoickie lekcje wzmocnią Twoją odporność, spokój i determinację w trudnych czasach. Przyjmując je konsekwentnie, będziesz lepiej przygotowany do prowadzenia cnotliwego i szczęśliwego życia, nawet w obliczu wyzwań. Zastosowanie tych lekcji w praktyce przynosi przełomowe rezultaty. Epiktet uważał, że nasze reakcje emocjonalne są zdeterminowane przez nasze reakcje, a nie przez same wydarzenia.
Zrozumienie tego jest kluczowe, gdy pomagamy innym. Czasami, nawet przy najlepszych intencjach, inwestowanie energii w potencjalnie nierozwiązywalne sytuacje może być daremne. Określenie, kto naprawdę chce pomocy, ma fundamentalne znaczenie. Pierwszym typem osoby, na którą należy uważać, są oportuniści, którzy wykorzystują empatię innych jako słabość. Zidentyfikowanie ich jest kwestią obserwacji ich działań, ponieważ często proszą o przysługi, które sami mogliby rozwiązać. Prawdziwi przyjaciele proszą o pomoc tylko wtedy, gdy naprawdę jej potrzebują. Oportuniści próbują sprawić, że poczujesz się winny, że odmówiłeś, nawet jeśli już kilka razy im pomogłeś. Najlepszym rozwiązaniem jest zdystansowanie się od takich osób bez poczucia winy. Pamiętaj, że twoim głównym obowiązkiem jest dbanie o siebie i dotrzymywanie obietnic. Drugi typ to ktoś, kto myśli tylko o sobie. Niektórzy ludzie są tak egocentryczni, że wierzą, iż świat kręci się wokół nich. Na przykład, gdy wspominają, że ruch uliczny się pogorszył, bagatelizują problem, ponieważ nie mają z nim do czynienia. Dzieląc się dobrymi wiadomościami, takimi jak nowa praca, mogą umniejszać swoją radość, wyrażając niezadowolenie z własnej pracy. Wydaje się, że kradną twoje szczęście i zastępują je własnymi zmartwieniami. Jeśli nadal wspierasz kogoś, kto troszczy się tylko o siebie, dewaluujesz siebie. Poproś go, by troszczył się także o innych. Jeśli próbujesz pomóc komuś być bardziej altruistycznym, a on nie wykazuje zainteresowania, zmiana nie nastąpi. Najlepiej trzymać się z dala od takich osób, które często narzekają i mogą wciągać innych w swoją negatywność. Trzeci typ to ci, którzy nigdy nie uznają swoich błędów. Osobom tym trudno jest przyznać, że się mylą, co świadczy o braku samoświadomości i pokory, cech niezbędnych do rozwoju osobistego, jak twierdzili stoicy. Unikają brania na siebie odpowiedzialności. Na przykład, jeśli coś pójdzie nie tak z ich winy, obwiniają inne okoliczności lub ludzi. Jeśli nie zdadzą egzaminu, obwiniają nauczyciela. Jeśli uczestniczą w wypadku samochodowym, winna jest pogoda. Zdezorganizowany dom? Odpowiedzialność za pracę. Ludzie ci uważają, że ich decyzje nie mają wpływu na innych lub, co gorsza, po prostu nie przejmują się ich konsekwencjami. Pomaganie takim osobom jest trudne, ponieważ nie przyznają się one do swoich błędów i znajdują wymówki na wszystko. Czy naprawdę można pomóc komuś, kto odmawia uznania swoich błędów? W większości przypadków próba pokazania im lepszej drogi jest daremnym przedsięwzięciem. Często po prostu narzekają i mogą próbować wciągnąć innych w swoją negatywność. Najlepszą opcją jest odejście. Taka postawa uniemożliwia im ewolucję i może negatywnie wpłynąć na ich własną drogę rozwoju osobistego, jeśli nadal będziesz próbował im pomóc. Czwartym typem osoby jest ta, która nie planuje przyszłości.
Wyobraź sobie udrękę, gdy widzisz, jak ktoś, na kim ci zależy, marnuje swoje talenty i nie jesteś w stanie nic z tym zrobić. To trudne, gdy próbujesz przypomnieć im, że życie ich omija, a oni nie wykazują żadnej troski. Widzisz w nich ogromny potencjał, większy niż oni sami zdają sobie sprawę. Życie w teraźniejszości jest oczywiście ważne, ale to nie znaczy, że nie powinniśmy mieć celów na przyszłość. To, co robimy dzisiaj, kształtuje nasze jutro. Wykorzystujemy nasze naturalne i nabyte umiejętności, aby poprawić nasze życie. Niektórzy ludzie widzą tylko to, co jest przed nimi. Nie chodzi o to, że brakuje im umiejętności, po prostu nie myślą o tym, jak wykorzystać te umiejętności w przyszłości. Są utalentowani w wielu dziedzinach, ale zamiast podejmować działania, polegają na pomocy innych. Znają swój potencjał, ale zadowalają się myślą, że zawsze znajdzie się ktoś, kto im pomoże. Trudno jest zachęcić ich do takiego rozwoju. Pozostają w stagnacji, a brak planowania uniemożliwia im pójście naprzód. Starożytni filozofowie mówili o znaczeniu budowania lepszego życia, ponieważ negatywne uczucia, takie jak niepokój, mogą zdominować tych, którzy nie dążą do rozwoju osobistego. Zachęcanie tych osób do wzięcia odpowiedzialności za swoją przyszłość jest bardziej skuteczne niż próba nauczenia ich nowych umiejętności. Jest to wyzwanie dla każdego, kto dąży do pełnego szczęścia i sukcesu. Przywołując mądrość starożytnych filozofów, istnieją cztery typy ludzi, którzy koncentrują się na negatywnych aspektach życia. Niektórzy zawsze widzą szklankę do połowy pustą, w przeciwieństwie do starożytnych myślicieli, którzy cenili spokój i stawiali czoła wyzwaniom z odwagą i wdzięcznością. Ważne jest, aby dostrzegać zarówno radości, jak i przeciwności losu, aby zachować zdrową równowagę psychiczną. Stawianie czoła trudnym dniom i odczuwanie złości lub smutku jest naturalne, ale skupianie się wyłącznie na negatywnych aspektach i ignorowanie tego, co dobre, to coś zupełnie innego. Istnieją osoby, które wydają się specjalizować w skupianiu się na minusach i szybko zdasz sobie sprawę, że pomaganie im jest przegraną walką. Kiedy dzielą się swoimi problemami, naturalne jest, że chcesz im pomóc, ale wydaje się, że mają nowy problem na każde rozwiązanie, które oferujesz. Ciągłe negatywne nastawienie może zacząć wpływać na twój własny stan umysłu. To jak oglądanie wiadomości w telewizji, gdzie większość historii dotyczy negatywnych wydarzeń. Po zaproponowaniu niezliczonych rozwiązań możesz zacząć podejrzewać, że być może nie chcą pomocy, a po prostu lubią narzekać i zwracać na siebie uwagę. Być może nawet nie wiedzieliby, co zrobić, gdyby wszystkie ich problemy nagle zniknęły, ponieważ lubią mieć zagmatwaną mieszankę problemów do omówienia. Niektórzy ludzie zawsze wydają się koncentrować swoje rozmowy na swoich problemach, tak jakby to całkowicie definiowało ich życie.
Często wspominają o braku pieniędzy, problemach z dziećmi, konfliktach w związkach lub niezadowoleniu z pracy. Czy naprawdę wierzysz, że możesz coś zmienić dla kogoś, kto cały czas narzeka na każdy aspekt swojego życia i naprawdę chce pomocy? Być może rozsądniej jest nie próbować, jeśli chcesz zachować pozytywne nastawienie i zachować energię. Może lepiej pozwolić im znaleźć własną drogę i mieć nadzieję, że z czasem nauczą się być mniej negatywni. Skoncentruj swoją energię na ludziach, którzy naprawdę cenią twoje rady i chcą się poprawić. W przeciwnym razie ryzykujesz, że staniesz się tak negatywny, jak osoba, której próbowałeś pomóc, zanim zdałeś sobie z tego sprawę. Innym typem osoby jest ta, która nigdy nie bierze odpowiedzialności za własne błędy. Zawsze wskazują palcem na innych i unikają samoanalizy. Jest to sprzeczne z ideą, że powinniśmy skupić się na tym, jak reagujemy na sytuację, zamiast obwiniać wydarzenia. Jeśli nie przejmiemy kontroli nad naszymi reakcjami, nasze uczucia mogą nas przytłoczyć i sprawić, że będziemy zdezorientowani. Jak można pomóc komuś, kto uważa, że wszystkie jego problemy są winą innych i nie potrafi rozpoznać własnych błędów? Jeśli nie widzą, gdzie popełnili błąd, nigdy nie podejmą wysiłku, aby się poprawić, ponieważ wierzą, że już są doskonali. Są osoby, które zawsze szukają winnego, ponieważ albo nie rozpoznają własnych błędów, albo decydują się tego nie robić. Jeśli nie mają przyjaciół, to wina innych ludzi. Jeśli mają problemy zdrowotne, to dlatego, że nie mają środków, by zdrowo się odżywiać. Jeśli tracą szansę na pracę, to uważają, że osoba prowadząca rozmowę kwalifikacyjną była przeciwko nim. Najskuteczniejszą pomocą, jaką można zaoferować tym ludziom, jest pozwolenie, by życie uczyło ich poprzez ich własne doświadczenia. Z czasem mogą zacząć zdawać sobie sprawę z prawdziwych przyczyn swoich problemów. Innym typem osoby jest ta, która oczekuje, że świat będzie jej sprzyjał. Dla niektórych ludzi świat powinien spełniać każde ich życzenie. Uważają się za wyjątkowych tylko dlatego, że żyją. W przeciwieństwie do tego, nauki stoickie prowadzą nas do życia w równowadze ze światem i innymi, podkreślając, że na szacunek i nagrody trzeba sobie zasłużyć. Są ludzie o dobrych intencjach, którzy chcą pomóc tym ludziom inaczej postrzegać rzeczywistość, ale często te rady nie są przyjmowane z wdzięcznością, a nawet mogą być postrzegane jako groźby. Niektóre z tych osób uważają, że ponieważ są atrakcyjne, ludzie powinni im służyć. Ta mentalność utrudnia tym, którzy próbują pomóc, ponieważ często są wykorzystywani. Niektórzy uważają, że zasługują na dodatkową uwagę, gdy sprawy nie idą po ich myśli. Nawet jeśli otrzymali pomoc, zachowują się tak, jakby byli zranieni i mogą próbować manipulować sytuacją. Prawdopodobnie zrozumieją potrzebę zmiany dopiero wtedy, gdy zmierzą się z konsekwencjami swojego zachowania.
Niektórzy ludzie po prostu nie chcą się uczyć ani zmieniać. Stoicyzm uczy nas, abyśmy lepiej poznali samych siebie i nieustannie dążyli do poprawy. Jednak niektórzy ludzie nie chcą rozpoznać swoich słabości ani się rozwijać. Pozostają niezmienni i często obwiniają innych za swoje problemy. Pomaganie im może być trudnym zadaniem, ponieważ nie chcą słuchać ani przyjmować rad. Na przykład John nigdy nie przyznaje się do swoich błędów, nawet gdy popełnia oczywiste błędy. Zawsze szuka winnych. Maria otrzymuje w pracy informacje zwrotne na temat tego, jak może się poprawić, ale ignoruje je, wierząc, że jej własna metoda jest zawsze najlepsza. Peter napotyka na powtarzające się problemy w związkach, ale przypisuje to temu, że nie znalazł odpowiedniej osoby, zamiast zastanowić się nad własnym zachowaniem. Jose często boryka się z problemami finansowymi, ale zamiast starać się oszczędzać, obwinia swoją pracę o to, że nie płaci wystarczająco dużo. Czasami rozsądniej jest pozwolić mu samodzielnie stawić czoła problemom. Stoicyzm pokazuje nam, jak ważne jest bycie w harmonii z naturą, rozwijanie trwałych relacji i branie odpowiedzialności za swoje życie. Przyjęcie tych zasad pomaga nam prowadzić sensowne życie w zgodzie z wszechświatem, tak jak nauczali stoicy. Życie jest pełne wyzwań, ale to od nas zależy, jak się z nimi zmierzymy. Nie możemy zmienić innych, a jedynie siebie. Skup się więc na doskonaleniu, rozwoju i byciu najlepszą wersją siebie. Jeśli chcesz wiedzieć, jak to zrobić, obejrzyj nasz następny film na ekranie. W ten sposób będziesz postępować zgodnie z naukami starożytnych filozofów i znajdziesz więcej spokoju i celu w swojej podróży.